Ravenfall. Tekst oryginalny w języku angielskim autorstwa KillTeam Hungary. Czyta Konrad. Działa w naszym wysuniętym posterunku nagle ucichły. Ostatnie błyski broni zanikły, gdy nawał pocisków uderzył w bunkier dowodzenia. sto pięć zgłoś się, powtarzam, tu sto sześć. Czy mnie słyszysz? Podaj status. Naszego dowódcy już nie ma. Po takiej eksplozji to byłby cud, gdyby któryś z oddziałów gwardii wyszedł żywy z tego piekła. Minuty mijają, a ja nie potrafię dostrzec żadnego z naszych wycofujących się oddziałów. Wygląda na to, że walczyli do samego końca. Policzek i oko przyciskam do dalmierza. Kontakt! Piechota Tau! Raportuję mojemu komisarzowi. Bękarty Xenos! Niechaj przybywają! Zniszczymy ich! Żołnierze, przygotujcie broń! Krzyczy. Przygotowuje się na nieuniknione. Unosi miecz łańcuchowy. Ja kątem oka zauważam migoczące światełko na jego kamizelce. Chwała pierwszemu, który umrze! Jego ryk zostaje jednak przerwany, gdy salwa pocisków pulsacyjnych rozdziera jego ciało. Kiedy upada, chowam się za ścianami naszego betonowego rowu. Precyzja wybuchu, który go zabił, jest porażająca. Muszą już być na dachach budynków. Szybko spoglądam na górne piętra bloków mieszkalnych w pobliżu. Brak ruchu. Chyba komisarz dostaje wtedy całą chwałę, mówi żołnierz obok. Trzymaj głowę nisko. Muszą już być na wysokich punktach obserwacyjnych. Skarciłem go. Mój sierżant wydaje rozkazy na naszej lewej flance. Widzę ludzi zajmujących stanowiska strzeleckie. Krzyczy coś do adiunkta. Ten zaczyna biec w naszą stronę wzdłuż rowu. Jest pięć metrów ode mnie, gdy przez jego pierś przebija się strumień światła. Przewraca się i ślizga po twarzy. Bezwładne ciało zatrzymuje się wprost u moich stóp. Na imperatora! Szepczę. Zaczyna się. Broń Xenos rzyga w nas salwami pocisków. Pociski pulsacyjnej rakiety uderzają w nasze pozycje. Pierwsza linia otworzyć ogień! Druga linia przygotować się! Słyszę mojego sierżanta wrzeszczącego. Tak zrobiliśmy.
No chłopaki, jeśli zginiemy, sektor jest stracony, mówię moim towarzyszom. Zostało nas około setki. Kiedy mierzę z broni, widzę tyralierę piechoty Xenosów. Posuwają się wzdłuż jezdni, używając gruzów jako osłony. Mierzę. Oddaję strzał, lecz tylko po to, by został z łatwością przechwycony przez ich latające maszyny. Nazywają je dronami, jeśli mnie pamięć nie myli. Po chwili nasze moździerze wystawiły na próbę. Przyglądam się. Chyba były skuteczne. Dajcie im popalić! Krzyczę do naszego zespołu broni specjalnej. Giną zaskoczeni na moich oczach, ale tym razem strzały padły zza naszych linii. Odwracam się raptownie plecami do ściany rowu. Moje oczy poruszają się szybko. Znów padły strzały znikąd. Czy jesteśmy otoczeni? Nasza lewa flanka rozpada się. Słyszę okrzyki towarzyszy. Raportują minimalne straty wroga. Głównie tylko ich drony. Słyszę dźwięk kliknięcia tuż obok. Żołnierz z drugiego szeregu krzyczy: granat! Oślepiający błysk ogarnia rów. Oczy pieką jak polane rozgrzanym żelazem. Nic nie widzę. Leżę bez ruchu. Mija około minuty, zanim udaje mi się dojść do siebie. W tym czasie nasza linia obrony jest przełamana. Jestem otoczony. Chwytam pistolet laserowy i leżąc celuję w najbliższego gnoja Tau. Pociągam za spust. Słyszę głuche kliknięcie. Strzał nie pada. Przeklinam głośno. To alarmuje Xenos kilka metrów dalej. Odwracają się do mnie i celują z karabinów. Rzuć broń i poddaj się! Postać w zbroi z widocznym nożem u boku krzyczy do mnie łamanym gotykiem. Jej wydłużony hełm zniekształca głos. Xenos trzyma broń przypominającą pistolet, celując prosto w moją głowę. Patrzę na poległych towarzyszy wokół. Ich gwardyjskie karabiny laserowe wypełniają naszą barykadę jak śmiecie. Spoglądam na najbliższy pistolet laserowy. Za długo wpatruję się w broń. Wojownicy Tau robią krok bliżej, a ten z nożem na pasku znów na mnie krzyczy. Poddaj się i żyj! Rzeczywiście, nie ma już sensu walczyć, mówi inny opancerzony Xenos. Nieco wyższy od pozostałych, inaczej zbudowany. Mówi perfekcyjnym, imperialnym, gotyckim językiem. Porozmawiaj z tym, mówi przywódca tego dziwnego wojownika. On jest twoim rodzajem, może cię posłucha. Mój rodzaj? Szepczę do siebie. Wysoki podchodzi bliżej. Jego karabin jest opuszczony. Zdejmuje swój dziwny hełm. Cofam się w szoku, przyciskając plecy do ściany rowu. To człowiek!
Witaj, gwardzisto, zaczyna. Nie bój się. Nie musisz umierać tu i teraz. Byłem taki jak ty, ale przyjąłem większe dobro. To jest twoja szansa. Dołącz do nas, a będziesz mógł walczyć w naprawdę szlachetnej sprawie. Jak mogłeś? Jesteś ohydnym zdrajcą! Słuchaj, pochyla się bliżej i zaczyna mówić zniżonym głosem. To jest twoja szansa, człowieku. Radzę ci ją wykorzystać. Tau dbają o nas, macha ręką do tyłu, wskazując na Xenos. Jesteśmy karmieni i to nie skisłymi imperialnymi racjami. Możesz nawet zachować wiarę, jeśli chcesz. Uwierz mi. Jeśli ciężko pracujesz, awansujesz w ich rangach. Widzisz, ja walczę, bo wybrałem walkę. Nie dlatego, że tak mi kazano. Zatrzymuje się i patrzy na mój mundur. Widzę, jak inni Tau sprawdzają nasze pozycje i zaczynają sprawdzać ocalałych. Oficerowie są rozstrzeliwani na miejscu. Powiedz mi, dlaczego nie powinienem cię udusić tutaj, kiedy twoi panowie nie patrzą? Och, ależ patrzą! Kiwa głową, jakby rozbawiony i gestykulując wskazuje za mnie. Odwracam głowę. Coś migocze na szczycie bunkra. Nagle znikąd pojawiają się trzy inne stworzenia. Noszą jakąś piekielną zbroję, kamuflaż cały czas ukrywający ich przed naszym wzrokiem. To kombinezony maskujące mojego oddziału. Widziałeś je z pierwszej ręki. Zobacz. Mamy przewagę technologiczną i ten świat i wiele innych zostanie włączony do Imperium Tau. Przyniesiemy pokój, podzielimy się z tobą naszą technologią. Po co umierać teraz, skoro możesz pomóc nam zbudować lepszy świat dla ciebie i twojej rodziny? Masz rodzinę, prawda? Imperium cię uciska, zmusza do walki, a potem umierasz, zapomniany. Spójrz! Kieruję głowę w górę, wskazując na niebo powyżej. Widzisz? Tamto to nasz lotniskowiec, a to cudo obok to Orka, nasz statek desantowy. Każda kropka opuszczająca statek niesie ze sobą dziesiątki wojowników i kombinezonów takich jak ten. Próbuje mi zaimponować. I jeszcze większe. Wpatruję się w niebo. Zaprawdę to ponury widok. Statek Xenos jest gigantyczny i zasłania ogromną część widocznego nieba. Nawet teraz rzuca na nas cień. Spuszczam wzrok z powrotem na zdrajcę. Jaka jest twoja odpowiedź? Dołączysz do nas? W przeciwnym razie nie mogę zagwarantować bezpieczeństwa ani tobie, ani reszcie przechwyconych sił gwardii.
Gewesa! Mówi Zinos, który najwyraźniej jest jakimś rodzajem przywódcy. Starczy! Straciliśmy na to wystarczająco dużo czasu. Chwyta broń i uderza mnie w brzuch. Chrząkam przez chwilę, ale uderzenie jest zaskakująco słabe. Uśmiecham się. Lepiej nie umiesz, przeklęta mendo? Zostaw upartych pod ścianą. Musimy ruszać, Gewesa. Resztę zostawiam tobie. Pośpiesz się. Zdrajca patrzy na mnie rozczarowanymi oczami. Nie możesz powiedzieć, że nie dałem ci szansy. A wsadź se tę szansę w... Przerywa mi dźwięk nagłej, stłumionej eksplozji. Oboje patrzymy w niebo. Ogromny statek Zinosów wydaje niski warkot. Niewielkie pociski wylatują bezwładnie w krótkich odstępach czasu, a kilka sekund później statkiem wstrząsają potężne eksplozje. Zaczyna się przechylać. Jego silniki migoczą, a następnie całkowicie gasną. Zaczyna spadać z nieba. Żołnierze Zinosów wspinają się na gruzowisko, by lepiej widzieć. Któryś z wojowników klęka na jedno kolano i wyciąga coś, co wydaje się być optycznym skanerem dalekiego zasięgu. Saszui! Krzyczy. Nasz lotniskowiec odniósł ciężkie uszkodzenia i szybko traci wysokość. Wystrzelono kapsuły ratunkowe. Nie odczytuję w nich żadnych oznak życia. Co się stało? Nie mogę uruchomić łącza komunikacyjnego ze statkiem. Wszystkie kanały są zagłuszone. Pierwsze kapsuły ratunkowe lądują z hukiem obok nas. Ich luki otwierają się po kolei, ale są puste. Każda jedna. Zinosy coś krzyczą. Saszui, musimy ruszać! Na nasze pozycje runą szczątki. Przywódca Zinosów zaczyna wykrzykiwać rozkazy do jednostki komunikacyjnej. Obok niego pojawia się dron i zaczyna śledzić ruchy przywódcy. Kontakt! Krzyczy wojownik, przekrzykując huk eksplozji i łoskot spadających odłamków. Gewila! Wśród spadających szczątków! Minimalna liczba pięć! Nadciągają! Co? Gdy wrzeszczą do siebie, moją uwagę przykuwa metaliczny brzęk. Znajduję go wzrokiem. Liczne ładunki podobne do granatów uderzyły gdzieniegdzie w ziemię wokół nas. Coś jest nie tak. Są zbyt masywne jak na standardowy ekwipunek gwardyjski, zdecydowanie za duże na ludzkie ręce. Jednak niezaprzeczalnie widzę w nich wytłoczoną imperialną akwilę. Za imperatora! Krzyczę. Odpycham od siebie ludzkiego zdrajcę i wpadam do okopu. Nagły atak zaskoczył mojego porywacza, a ten upadł na jeden z przerośniętych granatów. Chwilę później zostaje zdezintegrowany przez eksplozję.
Ocieram twarz. Jestem pokryty ludzką juchą i wnętrznościami. Nic nie słyszę, tylko pisk. Czuję spływającą po policzku ciepłą krew. Podnoszę wzrok z nad rowu i widzę, jak Tau gorączkowo strzelają w górę, w niebo. Niewidzialne maszyny, które mieli, kombinezony maskujące, znowu się ukryły. Wszystko, co widzę, to migot pocisków z ich broni lecących w burze. Moi towarzysze gwardziści, którzy przeżyli detonację, czołgają się, szukając schronienia w rowach i ruinach naszych linii obronnych. Nagle Zinos w jednym z tych kombinezonów rozbija się o beton obok mnie. Odwracam go i widzę w hełmie dużą dziurę. Brakuje połowy jego głowy. A potem przybywają. Jest ich pięciu. Mimo bólu słyszę, że ich zbroje wydają ogłuszający dźwięk, kakofonię furkotu i gardłowego krakania. Chciałbym wierzyć, że ta piątka zestrzeliła lotniskowiec Xenos. Spostrzegam dowódcę. Jego hełm jest przyozdobiony w białe insygnia imperialne, ale poza tym nie rozpoznaję postaci. Nigdy w życiu nie widziałem pancerzy jak te. Kilka rysunków, które gdzieś, kiedyś i opowieści, które bajdurzyli weterani, są jak bezkształtna plama w mojej pamięci. Pistoletem i nożem wielkości miecza każdy z nich co sekundę dorzuca nowe ciało Xenos do rosnącego za nimi kopca zwłoki zniszczenia. Ten po lewej sięga do torby i w mgnieniu oka zaśmieca otoczenie granatami. Sekundę później ze stłumionym hukiem unoszący się dym ogarnia nasze pozycje. Wszystko, co widzę, to szara, gryząca oczy gęsta mgła. Wychylam się i rozglądam, ale postanawiam pozostać we względnym bezpieczeństwie okopów. Broń błyska i grzmi. Z każdym błyskiem dostrzegam zarys masywnej sylwetki kilkanaście metrów ode mnie. Przepotężne olbrzymy i Xenos obok nich. Wyglądają jak dzieci. Dym wszystko przesłania. Dzwonienie w moich uszach jednak słabnie, tak samo jak obcy furkot i warkot. Wyczołguję się z okopów i jak ślepiec z wyciągniętymi rękoma próbuję przebić się przez pył. Słyszę stłumione jęki agonii i wtedy widzę jego. Wśród obłoków błyska para jasno-czerwonych świecących oczu. Zwracają się przeciwko mnie. Kiedy dym opada, widzę giganta odzianego w czarną, ciemną zbroję. Jego twarz to wyblakła biała czaszka.
W dłoni dzierży nóż dłuższy niż mój karabin laserowy, a w drugiej wciąż żywy wojownik Xenos szarpie się nadaremnie, łapiąc oddech. Kolos bez wysiłku trzyma go w powietrzu za gardło. Nagłym i szybkim jak błyskawica ruchem przebija tał nożem, rozcinając wojownika na pół. Mięso rozlatuje się we wszystkich kierunkach. Obraca się w moim kierunku i rusza. Jego dłonie wciąż ociekają ciepłą posoką. Cztery inne pary czerwonych oczu wyłaniają się z dymu. Nie mogę się powstrzymać, padam na kolana, czuję, że drżę. M- mój panie! Gwardzisto! Podchodzi do mnie sierżant oddziału. Ilu was zostało? Waham się przez chwilę, głos nie chce opuścić gardła. Je- jestem, nie jestem pewny, panie, proszę dać mi minutę na... Nie ma czasu. Musimy ruszać. Ten sektor jest bezpieczny. Więcej posiłków wroga tutaj nie wyląduje. Wskazuje na statek Xeno, który właśnie uderzył w powierzchnię po drugiej stronie miasta. Zaczynam czuć drżenie ziemi pod stopami. Oczyścili ten sektor, zanim statek Xenos uderzył w powierzchnię. Niewiarygodne. Gwardzisto, zbierz siły, które ci pozostały. Weźcie wszelką broń, jaką zdołacie unieść i ruszajcie w stronę głównej iglicy miasta. Wskazuje na wyniosłą kopułę w oddali. Zabijcie wszystkie Xenosy, jakie napotkacie. Jeśli napotkasz cywilów, eskortuj ich w bezpieczne miejsce. Panie, nasi dowódcy zostali zabici przez Xenos. Prowadź nas, a my pójdziemy z wami. Ty poprowadzisz ich, gwardzisto, odpowiada sierżant oddziału. On i reszta jego drużyny zgodnie podnoszą ręce. Mamy własną misję do wykonania. Podnosi wzrok ku niebu. Zrozumiałem. Odbiór! Wtem z pomiędzy iglic bloku mieszkalnego nadlatuje czarny pojazd i zaczyna unosić się nad nami. Kosmiczny Marines patrzy na mnie z góry. Uderza pięścią w swój napierśnik. Victoria aut mortis! Walcz dobrze, człowieku. Strzelają z wyrzutni haków w kierunku Thunderhawka. Moi towarzysze gromadzą się wokół. To, co zostało z dymu sprzed kilku minut, zostało rozwiane gorącym powietrzem wyrzucanym z silników statku Astartes powyżej. Marines mkną w górę i chwilę później są już na swoim statku. Kierują się w stronę głównej iglicy i wraz z ogłuszającym rykiem silników znikają nam z oczu.
Kilka sekund później kolejne trzy przelatują nad nami na małej wysokości, podążając w tym samym kierunku. Patrzę na ocalałych z mojego batalionu. Starają się dojść do siebie po bitwie sprzed paru minut. Dobra ludzie, przygotować się. Weźcie wszystko, co ma amunicję i ruszajcie za mną. To jeszcze nie koniec. Przebiegam po nich wzrokiem. Imperatorze, strzeż nas! Imperatorze, strzeż nas!